Siemanko, siemanko widzowie, z tej strony Skuniek zero dwa jeden, inaczej Matki Gaming. W tym odcinku, w tym odcinku będziemy grać na, na serwerze gamster kropka org <clears throat> org i będziemy po prostu sobie patrzeć. Aha. I będziemy sobie grać i mm, jak chcecie, to napiszcie do mnie na P V na Discordzie. Na P V na Discordzie do mnie, y, czy chcecie więcej filmów z tego serwera. Mam nadzieję, że tak, bo chociaż są tu mega lagi. O, wygraliśmy pierwszą rundkę. Jak widzicie, nawet sześćdziesiąt minut tu nie mam. Pierwszą rundkę wygraliśmy, mam nadzieję, że drugą też wygramy. Nie chcę już się dla was nagrywać, bo już chyba czwarty raz nagrywam znowu. Ale przepraszam, że wczoraj nie było filmu. Po prostu dzisiaj dwa wstawię. Więc no. No. Teraz sobie polecimy mu zniszczyć beda. A jak ja nie postawiłem tu bloku? Powinienem postawić, ale dobra, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Dobra, mam nadzieję, że spadł. Nie spadł. Skubaniec. Eee, dziwnie bije, ale co? Takie życie. O, przynajmniej wiemy, że już nie ma no-knocka. Bo bardzo dużo osób używa no-knocka na właśnie takich serwerach no premium. <clears throat> No i wtedy jest właśnie taki minus, bo anti-cheat tego nie wykrywa, więc też uważajcie. I po pierwsze nie cheatujcie, bo ja bym nagrywał teraz na Must P V P, ale <clears throat> nie nagrywam, ponieważ nie nagrywam, ponieważ y, dostałem właśnie bana za cheaty, bo mój brat pobrał sobie takie ładne, takiego ładnego Doomsdaya, wbił tam na flyu i co? Must P V P nie ma anty-cheata, no to co ja poradzę? No i dostałem bana na I P. Więc mówię, nie cheatujcie. Teoretycznie mam T N T, ale nie chcę go używać. Później może, może mi się przydać, ale...
No nie. I te liczniki T N T, nie, znaczy nie liczniki, liczniki są dobre. Tylko te, te odliczanie jest takie zwalone. Albo po pierwsze tu są wszystkie mapy z tego. Z Must P V P, dlatego taki minus. <clears throat> Ogólnie to wczoraj sobie pojechałem jeszcze na rower, co jest dosyć rzadkie u mnie. No i teraz w sumie w zimę, no to chyba za dużo osób nie jeździło na rowerze. <clears throat> Dlatego chyba nawet normalne to jest, że mam zakwasy, jak tak długo nie jeździłem. Dobra, on zleciał, ale my też niestety musimy zlecieć. Właśnie mamy fireballi, a ja bardzo strasznie lubię grać na tych pra- praktisach. Więc... O, to... Dobra, on już powinien tu być, ale coś go nie widzę. Czyżby się gdzieś schował? Albo poleciał, tylko go nie wziąłem. O właśnie. No i dobra, widzicie, tak się tworzy legendę. Nie wiem, jak on przeżył, ale jakoś musiał. No, trochę to ciężkie do zrozumienia, ale <clears throat> mnie już nic nie zaskoczy na tym serwerze. Się już wszystkiego spodziewałem. O, ktoś mi dzwoni na Discordzie, ale ja niestety teraz nie mogę odebrać, ponieważ jestem w trakcie nagrywania. Zrobię wam teraz szybkie cięcie, bo już wygraliśmy. Po prostu czekam, aż spadnie i oddzwonię. Zrobię wam cięcie. Kurde. Tak, tak. No i po prostu czekajcie chwilę, jak wygramy. O właśnie, to robię wam teraz szybkie cięcie, a i, i dla was to będzie sekunda, a ja oddzwonię. Także zrobiłem wam teraz szybkie cięcie. <clears throat> No i <clears throat> i zagramy sobie jeszcze jedną rundkę i wydaje mi się, no nie wytrzymam. Czego wy...
No dobra. Halo. O, jesteś.
Co?
No, gramy w C S A.
Nie gramy, bo ja film nagrywam.
Na co, na YouTubka?
No.
Z czego?
Z Minecrafta.
Ja Wbij na C S a.
Nie.
Ciota. Jaka ciota.
Dobra, nara. Jak widzicie, koledzy już po mnie poganiają, żebym jak zwykle z nimi grał. <clears throat> No ale co, ja z nimi nie gram, muszę dla was nagrać coś. Jak widzicie, kolega zleciał. I my sobie teraz zaoszczędzimy jednego fireballa. Ale za to nie budulca. Dobra, tu, tu, tu. No i dobra, widzowie, wygraliśmy. No i co, to już chyba tyle w tym filmiku dla was. <clears throat> Mam nadzieję, że wam się to spodoba. A my co? My kończymy już, więc narka.